Cześć, mam na imię Artur i prawie od roku mieszkam w kamperze. Nie rzuciłem pracy na etacie w korporacji i nie wyruszyłem na zwiedzanie świata. Chciałem po prostu sprawdzić, czy w Polsce, w naszych warunkach klimatycznych, da się mieszkać w kamperze na stałe. Przez okrągły rok, czyli również zimą. Z tego co mi wiadomo, w Polsce jestem pierwszą osobą, która podjęła się takiego wyzwania. Dlaczego wyzwania? Dlatego, że jeśli ktoś myśli, że życie w kamperze jest lekkie, łatwe i przyjemne, to niestety się rozczaruje. Ja niemal od samego początku musiałem sobie radzić z różnymi przeciwnościami, zdobywać się na wyrzeczenia i odnajdywać w obliczu nieprzewidzianych wydatków. Kamper bowiem to przede wszystkim limity. Wody, gazu i prądu. Dlatego pierwszym krokiem, który wykonałem po jego zakupie, była wymiana żarówek z halogenowych na lEDowe, czyli energooszczędne. Ale już z nadejściem jesieni i krótszych dni okazało się, że prądu z mojego akumulatora ubywa szybciej niż się spodziewałem. Zacząłem się wtedy zastanawiać nad zamontowaniem paneli słonecznych, ale w tamtym okresie taki wydatek po pierwsze nie mieścił się w moim budżecie. A poza tym montaż paneli, gdy światła słonecznego jest coraz mniej, nie wydawał się zbyt rozsądny. Tym niemniej konieczność ładowania akumulatora pokładowego oraz telefonu, laptopa czy tableta wymusiła na mnie zakup małego agregatu. Nie było to jednak rozwiązanie do końca komfortowe, dlatego że za każdym razem, kiedy chciałem go użyć, trzeba go było wynieść z auta i podpinać kable. Co gorsza, zdarzało się, że po kilkunastu minutach pracy, agregat wyłączał się ze względu na brak paliwa, zbyt niski poziom oleju czy brudną świecę. Czynności obsługowe przy temperaturze zewnętrznej poniżej zera no, nie należały do najprzyjemniejszych. Nie bez znaczenia jest też generowany przez niego hałas. Z pewnością jednak był to milowy krok w kierunku niezależności i życia off-grid, na którym tak mi zależało. Kolejne mroźne dni i jeszcze mroźniejsze noce powodowały, że akumulator radził sobie coraz gorzej. Jego 55 amperogodzin musiało zasilić nie tylko oświetlenie, ale również pompę wody, rozkładany stopień wejściowy czy system rozprowadzający ciepło spicyka gazowego. Swoje urządzenia elektroniczne ładowałem raczej z powerbanków, które wcześniej uzupełniałem w prąd podczas pracy agregatu, albo podładowywałem z komputera w pracy. Mimo takich zabiegów żywotność akumulatora jednak stale spadała. W końcu doszło do tego, że w bardzo mroźne wieczory musiałem zapalać świeczki, żeby mieć choć trochę światła podczas przygotowywania czy jedzenia kolacji. Wtedy też postanowiłem, że wiosną przebuduję instalację, a akumulator zabudowy przeniosę z podmaski do środka, pod jedną z kanap. Starałem się, aby wewnątrz kampera temperatura zimą nie spadała poniżej 18 stopni Celsjusza, więc akumulator pod kanapą miałby zdecydowanie lepsze warunki pracy. Utrzymanie temperatury w okolicach wspomnianych 18 stopni nie było trudne. Ogrzewanie piecykiem gazowym okazało się zaskakująco wydajne, ale i nie mniej kosztowne piecyk, kuchenka, piekarnik oraz lodówka zasilane gazem z dwóch 11 kilogramowych butli potrafiły pochłonąć nawet 500 zł miesięcznie. Kilka razy zdarzyło się, że budziłem się z zimna w środku nocy, bo akurat skończył się w butli gaz. Musiałem wtedy wyjść na zewnątrz, przełączyć się na drugą butlę. Czasem okazywało się, że zapomniałem ją wcześniej wymienić. Wtedy w środku nocy miałem przymusową wycieczkę do punktu wymiany albo na najbliższą stację benzynową. Zacząłem się zatem zastanawiać nad zamontowaniem butli na gaz samochodowy, którą mógłbym sobie dotankowywać w dowolnym momencie. I po dość długich poszukiwaniach udało mi się znaleźć we Wrocławiu serwis, który podjął się takiego zlecenia. Gdy tylko pojawiła się taka możliwość a mam tutaj na myśli sprzyjającą pogodę, pieniądze i czas wykonałem kolejny krok w kierunku podniesienia jakości mojego mieszkania w kamperze. Jeśli chcesz poznać więcej szczegółów na temat tego, jak przetrwałem te pierwsze miesiące, zajrzyj na mojego bloga. Adres podałem w opisie filmu. Aby nie przegapić kolejnego odcinka, zachęcam do subskrybowania kanału. Jeśli w kolejnym odcinku chciałbyś posłuchać o czymś konkretnym, daj mi koniecznie znać w komentarzu. A za dzisiejszą wspólną podróż dziękuję i do usłyszenia.